Wrocław cały czas 0 do 0. Nie wiem, czy się słyszymy, czy się nie słyszymy.
Halo, halo, dajcie znać, czy nas tutaj z drugiego boiska słychać. Panie techniczny, również prosimy o informację.
Że się słyszymy, także zanim tutaj zawodnicy rozpoczną strzelanie, to przedstawimy aktorów tego wydarzenia. BJM Kraków, Krystian Stanecki oczywiście w bramce, piątka Michał Pudłowski, 7 Mateusz Dobosz, 8 Mateusz Majewski, 11 Robert Pudłowski, 14 Michał Dudek, 20 Dawid Linca, 23 Jędrzej Pawelec, 26 Łukasz Sokół, 67 Mateusz Motłoch, no i 91 Jakub Wojtaczka, tutaj jeszcze trochę korekty w składzie, ale zaraz się z tym zapoznam. Sprawdzimy, kogo dzisiaj w BJM Kraków brakuje. Teraz uderza Stanecki, dzisiaj mamy na posterunku golkiper Familii Greco. Mateusz, kto wystąpi w barwach Familii Greco?
W barwach Familii Greco wystąpią następujące persony: z jedynką Robert Winogrodzki, 99 Olaf Mikołajek, 2 Piotr Chodziutko, 4 Kamil Sosna, 23 Kamil Moskwa, 6 Julian Trochanowski, 10 Adrian Puchała, 9 Grzegorz Kotowicz, 11 tajemniczy zawodnik Elton, 7 Piotr Mozdrzech, 8 Jakub Kazanecki.
Wczoraj wspominaliśmy w studiu, tak jak wspominamy dzisiaj. No.
Familia Greco teraz utrzymuje się przy futbolówce. Próbują się tutaj przedostać pod bramkę Krystiana Staneckiego. Już indywidualnie. Teraz na lewym skrzydle jeden z zawodników, a teraz interwencja Staneckiego i dobija grający z trójką Familii Greco. Niestety nie mamy tutaj informacji, który z zawodników z trójką na koszulce, ale mamy 1-0. Familia Greco Wrocław wychodzi na prowadzenie. No i wielki BJM Kraków musi brać się do roboty.
Gola w barwach Familii Greco oczywiście zdobył zawodnik z numerem 3. Spróbujemy po tym spotkaniu ustalić, kto z tą trójką tutaj Familii Greco występuje. BJM musi brać się do roboty, żeby ten turniej rozpocząć dobrze. Teraz Dawid Linca domaga się ręki, ale moim zdaniem nie było tam przewinienia. Rozpędza się Familia Greco, próbuje Pudłowski odebrać piłkę. Uderzenie kapitana, ale po nogach Pudłowskiego. I to wszystko zakończy się rzutem rożnym dla gospodarzy, czyli dla ekipy z Wrocławia.
Tutaj teraz Grzegorz Kotowicz prawą stroną próbował przedzierać się. Mamy stały fragment gry, zagranie na drugą stronę. Sam z Wojtaczką. Walczy tam jeden z zawodników. Uderzenie. Słupek chyba wybronił gdzieś tam Krystiana Staneckiego, aby ta piłka nie znalazła drogi do jego siatki.
I teraz BJM na spokojnie buduje swój atak. Dalekie zagranie na Majewskiego przez Staneckiego. Linca próbował walczyć w pojedynku główkowym, no i faulował Dawid Linca. Mamy stały fragment gry dla Familia Greco Wrocław. Uderzenie, ależ ponad bramką grający z numerem 8 Jakub Kazanecki. No i nic z tego stałego fragmentu gry nie wynika. Stanecki po raz kolejny od bramki, już Wojtaczka wprowadza piłkę, wysoko wychodzi Stanecki, jak zawsze, standardowo. Tutaj Krystian pokazuje się praktycznie na połowie rywala, no i będzie robił przewagę dla swoich kolegów. Wojtaczka ma piłkę na lewej nodze, Linca w środku, no i w roli takiego playmakera. Stanecki do Wojtaczki. Wojtaczka niedokładnie, pusta bramka. No ale Familia Greco tutaj nie decyduje się na uderzenie. Kazanecki. Nie ma za bardzo do kogo podać. Wysoko pressingiem wyszli zawodnicy z Krakowa. No i zamknięci na własnej połowie ekipa Familii Greco. Takie przeszywające podanie do kapitana. Stracił jednak. Wojtaczka szukał grającego z piątką Pudłowskiego. No jednak niecelne to zagranie i mamy out dla zawodników z Wrocławia. Daleko, a jednak tam Wojtaczka nie pozwolił, aby Kotowicz przejął tą futbolówkę. Już Dawid Linca napędza kolejny atak swojej ekipy. Wojtaczka ma Majewskiego na lewej stronie. Dużo miejsca teraz mieli zawodnicy BJM-u. Linca jednak traci. Próbują odzyskać szybko piłkę zawodnicy w białych strojach. No i strzelec bramki teraz indywidualnie, sam na sam z Staneckim. Mamy 2-0. Familia Greco wychodzi na dwubramkowe prowadzenie. No i trzeba przyznać, że jest to nie lada niespodzianka w pierwszym meczu grupowym. No BJM na pewno tutaj mocno zawiedziony po tej pierwszej części gry. Coś tutaj jest zdecydowanie nie tak w ekipie z Krakowa. No i jeżeli chcą wrócić do tego spotkania, to muszą tutaj brać się do roboty czym prędzej, bo czas ucieka. 9 minut tego meczu za nami. No i tylko minutka została do końca pierwszej części gry. Zobaczymy, czy tutaj będą w stanie jeszcze zawodnicy BJM strzelić jakąś bramkę kontaktową w tej pierwszej części połowy.
Linca stracił. Kontra Familii Greco. Ładne zagranie prostopadłe. Ale niecelne mocno te uderzenie gdzieś tam poza boisko. No i na spokojnie od własnej bramki rozpoczyna Krystian Stanecki. Wojtaczka wyprowadza praktycznie każdy atak swojej ekipy. Jakub Wojtaczka do Staneckiego. Ten troszkę ryzykownie. Wojtaczka. Czy tutaj ruszy środkiem, pokusi się może uderzenie. Szukał tam jednego z kolegów, ale nic z tego nie wyszło. Stanecki. Wojtaczka. Ma w środku Lincę, próbuje jednak sam Wojtaczka. Wojtaczka. Wydawało się, że wyjdą z kontratakiem zawodnicy z Wrocławia, jednak nie udało im się celnie podać. Kotowicz. Próbował tutaj przenieść ciężar gry na drugą stronę. Na posterunku wysoko grający Krystian Stanecki przyblokował to podanie. Mamy piłkę pod nogami BJM-u. Pudłowski. Na prawo. Oj, teraz zatrzymani zawodnicy z Krakowa. No nie pozwalają im koledzy z Wrocławia przedostać się pod ich pole karne. Gwizdek arbitra. Koniec pierwszej części gry i słyszymy się za moment.
Już wracamy na drugą połowę. Kamil tutaj uzupełnił nasze notatki i strzelcem bramek dla Familii Greco Wrocław, grający z trójką Piotr Chudzitko, lecz teraz próbował Dawid Linca, jednak ponad bramką. No i czas BJM-owi ucieka. Zobaczymy, czy tutaj podczas przerwy obgadali sobie, jaki mają plan na tą drugą połówkę i czy będą w stanie do tego spotkania wrócić. Przypominam tutaj zmagania grupy A, w której mierzą się ze sobą BJM Kraków, Newell's Old Boys, Jastrzębie Zdrój, Familia Greco Wrocław oraz MBM Dębe Wielkie. Wrocławianie teraz wysoko, Wojtaczka przecina jak to podanie. Cały czas ta ekipa w granatowych strojach przy piłce. Jeden z zawodników był tam niepilnowany, jednak futbolówka nie dotarła pod jego nogi. Teraz ładna sytuacja, zablokowany grający z siódemką Piotr Mozdrzech, ale już BJM rusza. Wojtaczka próbował do środka, niecelnie. Kotowicz do środka, przecięte podanie, już Wojtaczka. Wojtaczka sam. Faulowany, tak uznał arbiter. No i stały fragment gry dla BJM-u. Już Wojtaczka ma ustawioną piłkę. Na spokojnie. Motłoch. Motłoch schodzi na lewą nogę do środka, do Wojtaczki, na ścianę. Tracą jednak futbolówkę. Wychodzą wysoko Stanecki, który przerywa. Ograł jednego, drugiego rywala Krystian Stanecki. Wysoko teraz wychodzi ryzykownie. Mamy pustą bramkę, ale jest Dawid Linca i broni kapitalnie bramkarz Familii Greco. Przejmuje teraz kapitan Kotowicz. No gdzieś tam zatrzymany. Cały czas Familia Greco. Uderzenie, próba po krótkim słupku Jakuba Kazaneckiego. Jednak gdzieś tam nieznacznie piłka mija bramkę Staneckiego i cały czas na tablicy wyników mamy 2-0. Uderzenie, no jednak prosto do koszyczka uderzał Mateusz Majewski. Takim strzałem nie ma szans, aby pokonał golkipera drużyny rywali, który naprawdę dobrze dzisiaj się spisuje. I czy będzie 3-0? 3-0. Piotr Chudzitko z łatwością ogrywa Wojtaczkę, ogrywa również Staneckiego. No i po 13 minutach gry BJM w pierwszym meczu grupowym na kolanach, można śmiało powiedzieć. Ciężko będzie im się podnieść, muszą walczyć Dalej oczywiście, ale to spotkanie raczej dla nich na minus. Już tam piłka opuściła plac gry. Już zagranie do środka. Linca. Wybijają jednak trzeźwo zawodnicy Familii Greco. Już Motłoch szybko szuka piłki, ma na krótko Staneckiego, który wysoko, już na połowie rywala. Wojtaczka. Próba zagrania do środka, niecelnie. Gdyby tutaj doszło zagranie do grającego z numerem 2 zawodnika Familii Greco, no to mielibyśmy po raz kolejny sam na sam z Krystianem Staneckim, o ile oczywiście Krystianowi udałoby się wrócić do bramki. Wysoko Stanecki do środka, do Wojtaczki, ładnie tam się pokazał teraz Majewski. Majewski miał Lincę w środku, wycofał jednak do Staneckiego przez bramkarza. Ładnie Krystian na jeden taki zwód, Linca na lewej nodze, Linca uderzenie i po raz kolejny bramkarz Familii Greco. No naprawdę tutaj ten wynik 3-0 to również zasługa golkipera ekipy z Wrocławia. No i cały kolektyw, cały zespół pracuje na to w tym spotkaniu, aby ten mecz wygrać, aby zapisać na swoje konto 3 punkty, no i również z dobrym bilansem bramkowym wejść w cały turniej Fortuna Puchar Polski Playarena. Wojtaczka już zaczyna po raz kolejny do Staneckiego. Podobne te ataki za każdym razem BJM-u. Ładnie na prawą nogę to Lincy. Linca zablokowane jednak uderzenie. Jeszcze Motłoch na lewej nodze. Czy uderzy Motłoch? I jest bramka 3-1. Mało czasu pozostało ekipie z Krakowa, no jednak nie ma rzeczy niemożliwych. Zobaczymy, czy tutaj jeszcze będą w stanie dogonić rywala. Dwie bramki, jak wiemy, w Soka to naprawdę niedużo czasu. No i Familia Greco rozpoczyna. Wysoko podchodzi teraz BJM całym zespołem. Próbował zamknąć rywala na własnej połowie. Przejmują piłkę. Motłoch. Wojtaczka.
Na lewo. No już szybko przez dwóch rywali osaczony Majewski. Faulowany. No, musi na chwilę opuścić plac gry. Motłoch pozwala piłce opuścić boisko. 3,5 minuty do końca tego spotkania. Linca sam na środku. Do Wojtaczki. Wojtaczka na prawą nogę zagrywa do środka, ależ w ostatniej chwili grający z szóstką Julian Trochanowski ratuje swój zespół przed stratą drugiej bramki. No, gdyby tutaj było 3-2, 2 minuty, 3 minuty do końca, no to mogło być naprawdę niebezpiecznie dla Familii Greco. Cały czas jednak dwubramkowe prowadzenie 3-1. No i muszą na spokojnie granatowi grać sobie piłką, nie pozwolić, aby utrzymywał się przy niej BJM Kraków, co jak wiemy przy stylu gry zawodników w białych strojach jest niezwykle ciężkie. Nie ma teraz do kogo zagrać Stanecki, ogrywa rywala, robi sobie takie kółeczko, niczym Andres Iniesta. Wojtaczka. Na spokojnie BJM, ale tutaj czas nie gra na ich korzyść. Pudłowski, Motłoch. W pojedynku 1 na 1 Motłoch do Lincy. Zmianę krzyżową robią zawodnicy BJM-u, no ale wycofanie do Staneckiego, faulowany Linca. I stały fragment gry, 2 minuty do końca spotkania. Linca. Linca schodzi na lewo, Linca uderzenie! Wojtaczka praktycznie wybija piłkę z bramki rywala. Wydaje się, że ten strzał zmierzał w światło bramki. Mielibyśmy 3-2. Ładne teraz zagranie. Wydawało się, że będzie miało prawo to odnaleźć Jakuba Kazaneckiego, no jednak za wysoko to podanie. 1,5 minuty do końca. I czy BJM będzie w stanie jeszcze tutaj zagrozić rywalowi? Linca. Linca do środka, przepuszczenie Wojtaczka. Wojtaczka do Motłocha. Motłoch, lewa, prawa noga. Próbował Szczuba uderzać. Nie było opcji, aby tam przebić się przez mur obronny zawodników Familii Greco. Motłoch z autu. Stanecki.
Motłoch miał lepiej ustawionych partnerów, mógł szybciej zagrać. Motłoch do któregoś z nich. Teraz Wojtaczka jednak niedokładnie przyjmuje. Odskakuje gdzieś tam futbolówka. Już mamy kontrę granatowych, to próba takiego uderzenia Kamila Moskwy, no jednak fatalnie, daleko, daleko obok bramki. Ostatni gwizdek arbitra. 3 do 1 zwycięża Familia Greco. BJM musi przełknąć gorycz porażki w pierwszym spotkaniu grupowym i walczyć z następnymi rywalami, aby wejść do fazy pucharowej. Za moment kolejne spotkanie, chwila przerwy i słyszymy się za momencik.